Siemaneczko. No to tak. <laughs> No siemaneczko, mordeczki, z tej strony Teibix oczywiście. No i tak, ogólnie w tym wideo powiem wam o trzech kanałach. Tak, będą trzy kanały. Już wam mówię jakie. Po pierwsze będzie kanał. Oczywiście Teibix jako dalej główny kanał. Jak najbardziej. Główny kanał będzie dalej Teibix. Drugi kanał, który będzie moim drugim głównym kanałem, gdzie będą głównie odcinki z rzeczy różnych, głównie z gier. A na głównym kanale będzie Roblox, shorty, głównie Roblox ogólnie na tym kanale będą. Teraz przez tydzień ogólnie będzie daily na trzech kanałach naraz. Teibix, podłoga, US. Wszystkie linki będziecie mieli oczywiście w opisie. To jest drugi kanał, na którym będzie ogólnie Fortnite, głównie będzie Fortnite, Terraria i w sumie jakieś tam reszta gier. Jeszcze będzie jeden kanał. Tutaj zaznaczymy go sobie, niech będzie czerwonym. Będzie on się nazywał Teibix, podłoga, telefon. Dobra. I tu to jest kanał, na którym będą tylko odcinki z telefonu oraz edyty. Każdy z kanałów ma jakąś tam liczbę subów. Ten ma 28, ten ma 92. No i ten ma chyba 6 bodajże. Wszystkie te nazwy będą dopiero od jutra aktualne, a tak to w opisie filmu będziecie mieli przyczepione. No więc w sumie tak naprawdę w tym filmie chciałem tylko tyle powiedzieć, że są trzy kanały, no i będzie taki rozdział. No bo inaczej tego nie zorganizuję. Do następnych materiałów.